Siemanko, pora materiał na temat Dark Lorda, czyli najnowszego killera w grze Draculę, który, jakbym miał pokrótce opisać, jest naprawdę silnym killerem, który ma sporo możliwości podejścia różnorako do lup, sporo możliwości po prostu sobie nim zagrania i naprawdę dynamicznym killerem, gdzie sporo się po prostu może dziać i naprawdę może dominować naprawdę sporo lobby w DBD. Jego powerka to jest shape shifting, czyli możemy zamieniać się w inne formy. Mamy trzy formy. Vampir, który ma Hellfire, czyli mamy taki trochę atak piramidy, który przechodzi przez mniejsze obiekty, ale możemy też wykorzystać pewne luki. I generalnie ten Hellfire jest naprawdę silną powerką, która nie ma jakiegoś specjalnie dużego cooldownu, troszkę drewniany do użycia, natomiast jeżeli mam jakąś niską lupę, możemy ją totalnie po prostu zdominować. Może też właśnie jak mamy jakieś luki, co zobaczycie w dzisiejszym materiale, możemy je bardzo dobrze wykorzystać i po prostu zrobić naprawdę sporo value. Generalnie sądzę, że ta powerka będzie o tyle właśnie przyszłościowa, nazwijmy to, ciekawa, że będziemy musieli znaleźć sobie po prostu jak najwięcej miejsc, gdzie możemy właśnie tym zaatakować przez jakieś wnęki, jakieś dziury, gdzie właśnie możemy wykorzystać tę powerkę i zaskoczyć survivorów. Mega fajna powerka. Ale będzie trochę frustrujące dla survów pewnie, że właśnie niska lupa jest po prostu totalnie shutdownowana. Mamy formę wilka. Czy daje powiedzieć, że ona jest najsłabsza? Nie wiem, jest na pewno dość specyficzna. Generalnie tak, mamy efektywniejsze tracking tool, natomiast czy one są jakieś super istotne? Raczej nie. Też Synth Orby tam wrzucając to też niby trochę trackują, ale też movement speed i szybciej charge'ujemy Pounce'a. Sam Pounce to jest taki jakby trochę atak powiedzmy Weskera, że weźmy takiego jednego dasha i potem wykonujemy po chwili kolejnego dasha. My kontrolujemy dokładnie, kiedy go użyjemy. I generalnie możemy sobie właśnie prowadzić survivora i zaskoczyć. <clears throat> Na przykład dobiegnę jakieś palety, czy po prostu cokolwiek. Też sam wilk rozwala szybciej palety. Ciutkę, więc to też jest warte zanotowania. I co ciekawe, jest na wilku możliwy hacktech, natomiast on nie jest taki konsystentny jak na przykład na Blindzie, że mogliśmy w sumie się slajdować wszystkiego, a po prostu od pewnej powierzchni, na przykład na Haddonfieldzie mi się to udało zrobić. Takie, wydaje mi się, że takie głównie płaskie powierzchnie to działa, natomiast to jeszcze trochę trzeba potestować. Ale generalnie wampir, znaczy tego wilk, dostał takiego buffa, że można właśnie nim pograć, bo na PTB był 4.4, teraz mamy 4.6 i ma to teraz po prostu więcej sensu granie nim. I mówię, też coś oddaje od siebie. Jego trzecią formą jest nietoperz, który powoduje, że jesteśmy szybsi, jesteśmy undetectable, więc nie mamy ten radiusu, słychać tylko nasze skrzepotanie skrzydeł i możemy się teleportować po mapie do Vault Location w zasięgu 302 metrów. I generalnie jest to bardzo dobra powerka, która powoduje, że możemy cały czas po prostu Robić presję na surwach. Jeżeli na przykład mamy Midwitcha, możemy tepnąć do okna na górze, tak dokładnie do okna, i na przykład szybko trawersować pomiędzy piętrami, czy też właśnie po prostu szybciej skoczyć gdzieś do serwerów, które są przed nami. Ja na przykład korzystam z właśnie teraz Letala i Barby. I właśnie cały czas, czy to po haku, czy właśnie na starcie gry, zamienię się w nietoperze i prosto teleportuję się do surwów i od razu robię presję na mapie. To jest po prostu insane. Natomiast nie widzimy też serwerów na tym trybie, co jest mega istotne. Więc serwerzy, jeżeli... Że generalnie tak, jeżeli nie wiem, gdzie są serwerzy, serwerzy mogą nas zaskoczyć tym, że po prostu przejdą sobie na spokojnie, nie zostawią śladów i będziemy wtedy o nim wiedzieć. Nie słyszymy ich, nie zobaczymy śladów, no to nie wiemy, że oni tam są. Więc też trzeba dbać o to, żeby uważać z tą formą, żeby nie biegać za niej za dużo. No i generalnie tak się prezentuje właśnie Dark Lord. I właśnie to jest właśnie piękne, że mówię, możemy używać Hellfire na loopie, możemy zagrać sobie wilkiem, możemy nietoperzem sobie właśnie przelecieć, właśnie możemy też przelecieć przez palety i okna generalnie bez problemu i szybko zamienić się z powrotem w Dark Lorda. Też to jest właśnie świetne. Możemy naprawdę po prostu różnorako podejść do różnych sytuacji i jest to naprawdę świetne i to mega sobie cenię. I też właśnie jego duża dynamika. Troszkę porównamy go nawet do Singularity, gdzie właśnie możemy po prostu klikać po prostu masę przycisków naraz i generalnie robić po prostu mega, mega oro. Jeśli chodzi o addony, nie powiem, że jakiś ma addony must have to use. Mamy naprawdę sporo rzeczy w kicie. Natomiast ja sam osobiście używam sobie ulepszenia nietoperza. Że mamy większy movement speed o 25% teleportu oraz mamy teleport dystans zwiększony o 20%. Przyznam, że no base kitowo nie czuję się, jakby jego teleport speed był jakiś taki super szybki, taki trochę dredge bym porównał stary. I jest to takie już ślamazarne, ale generalnie to są moje takie osobiście quality of life addony. Natomiast nie powiem, że są jakieś addony, które musisz grać, bo bez tego nie ma sensu. Cały build jest taki bardziej agresywny, nie jakiś specjalnie, nie wiem, jakiś podmiłna. Szczerze osobiście mam taką trochę rozterkę, czy grać Letala, czy też Corrupta, bo Corrupt byłby bezpieczniejszy, ale Lethal, mówię, po prostu szybko wbiegasz survivorów nietoperzem, robisz oro, jest to po prostu mega, mega przyjemne. I tak mówię, sądzę, że Dark Lord jest takim na spokojnie A-tier healerem, naprawdę ma sporo możliwości zagrania pewnych loop i naprawdę zaorania survivorów i ja mogę się doczekać po prostu pograć nim więcej i po prostu szlifować tylko swoje umiejętności na nim. Ale no, generalnie tyle z pierdzielenia, ile mamy już 5 minut omawiania. Ale mówię, jeżeli by mnie zapytał, czy warto sobie go kupić i potestować, sądzę, że warto. Jest naprawdę bardzo fajny killer. Ale no nic. Tyle ze wstępu, mówię, pokażę wam dwa albo trzy meczyki, jeszcze w sumie do końca nie wiem. Gdzie pokażę wam właśnie jego powerkę, jego możliwości. No i generalnie będziemy na pewno więcej go grywać na streamie, więc zapraszam was na Twitcha, link w opisie, tam sobie ogrywamy. Też są również dropy aktualnie z Castlevanii, więc można nawet sobie po prostu wpaść, odhaczyć dropy, oglądać mój stream, czy też po prostu jakikolwiek inny stream z DBD. Ale no, tyle ze wstępu i co? Zapraszam do meczy. To nie pamiętam, jaki był ostatni dobry tego menu.
Nie będziemy sobie zbytnio teleportu i tak, więc podejdźmy pieszo. No szkoda, że ten Hellfire daje punktów w brutalkę. Jest trochę głupie. <laughs> Okej, byczku. Weź podał z Iron Maiden? Nie było taki moim zdaniem, wiesz? Plus... No, to było inne menu niby, też jeszcze takie bardziej hardkorowe. No chyba ściąga, co? Tak.
You're just making me angry.
Wyobraź sobie, że to jest trochę taki zasięg piramidy, może ciutkę mniejszy. To nie jest taka pionowa mała ściana.
Die already.
Tak, ktoś tam był jednak. A tu jest Kate. No wejdzie tam w render. No taka Hellfire tak ciężko użyć. Jakby w biegu. Jeszcze niżej pod paletę, to jest jakby z tej strony. Też.
You can't stop me!
No póki co, nie wchodzą hity. Nie są obok okna? O właśnie. Możemy zrobić tak. I co tak. Siemano!
Aj, chciałem jeszcze Fang walnąć, no trudno. You can't stop me. Jak sądzę, że Hellfire'a moim zdaniem jest naprawdę potężny. To w sumie dyskusja była u Teuza, który się mówili, że Hellfire czy Torment jest silniejszy od piramidy.
Don't be overdramatic.
I by teraz powiedział Torment, ale szczerze? Ja nie wiem taki pewien. To też zależy od sytuacji, ale ja myślę, że Hellfire potencjalnie jest nawet silniejszy. Łatwiej jest go użyć w biegu. Zdecydowanie. Na piramidę się łatwiej przygotować. I zareagować. Mam wrażenie. Bo to robię grając z Draculą, nie wiem, kilka godzin? Gram do końca? Nie, jestem tego maina, nawet nie popuję tego. Bo muszę sobie wrzucić Painlessa zamiast popa. Ja wolę akurat grać szybciej tym Draculą. Wrzucam sobie pyk. Teleportuję się do okna. Tam, cyk i rozlatkuję, co nie? Nie bawię się w żadne popowanie. Tam mi spopuje, co nie, ale na ogół chyba wolałbym Painlessa, a może Ruinę. Pasywnego po prostu. O, to zatrzymało. Nie wiedziałem, myślałem, że to przejdzie. O, ale w sumie dostałem jednej rzeczy, muszę to przetestować. Czy to idzie w dół i w górę? Okej. Nie gram Hindi requestów. W sumie wilka nie korzystałem kompletnie w tym meczu, co nie? A w sumie też nie mam okazji, mam wrażenie. Nie biegaj po tych renderach, gdzie wydaje mi się, że mógłby się pokazać.
Weźcie paletę, więc nie wiem, czy to było worth. Ale w sumie teraz wilka. Okej. Oni chyba już mają mnie dość. No.
Don't even try to escape.
A, wydaje mi się, że w tym meczu akurat Pat mi pokazał Hellfire. Że właśnie mogliśmy tak właśnie pomiędzy drzewami walnąć. W sumie tak też pewnie można walnąć. No. Ja bym powiedział, że w sumie, ja bym trochę porównał ten Hellfire do mocy Nurski na Shadow Madonnie kiedyś. Jeśli mieli trzeciego blinka, kosztem tego, że nie mogliście blinkować przez ściany. Ale jeżeli ściana miała dziurę, mogliście wykorzystać tą dziurę, żeby się tepnąć przez nią. I tak samo działa ten Hellfire. Jeżeli jest jakakolwiek wnęka, jakakolwiek możliwość przestrzelenia przez ścianę, to jest właśnie to, że jest jakaś wnęka. Nie dziwię się w sumie, jak nawet możesz przy strzelić przez te okno. Właśnie nie do końca w sumie jak działa zasada przechodzenia, że właśnie jest jakaś większa część, bo to na przykład nie przejdzie chyba. Wydaje mi się, że jak jest jakaś taka większa wnęka, albo może nawet po prostu większy. Właśnie no, w sumie by się nie zgadzało o tyle, bo pływaliśmy przez drzewo, co nie? No nie, no w sumie tu jest taka wnęka właśnie. To przychodzi. Hellfire. Ofernik masz w ogóle? Whatever. Guys, ja się zajmuję rozmową z wami.
Ja najeżdżam killera. I don't give a shit, niech ucieka. I tak ją dorwę. Zniszczę przez całe tego populację ludzką. Jestem Draculą. Like, come on. Może uciekać. I tak wszystko na marne. No to Airi. T6. Yikes.
I will feast on blood this night.
Myślałem, że zakręci wtedy. Uuu, ja jestem dobra. Eyrie of Crows. Leżeć, bitch. Szukamy skręci? No to razu nic nie da, patrząc, że na ogień idzie z dołu, co nie?
Stop with the theatrics.
Chyba nie jest safe na mnie.
Oj, już nie masz woli walki. Oj, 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 jaka szkoda. Wiś. I'm the fucking Dark Lord. Możesz się tradować. Oj, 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 ona już umarła. Nice. A dni, co? No to Mother's Dwelling.
I
Okej.
your hate. Vengeance.
Fajnie, że trawa się blokuje od drugiego. Okej, myślałem, że to spotuje faktycznie. A przyznam też, że mam wrażenie właśnie, jak Dracula jakby miał inny M1. Nie wiem, ping jest niego trochę dziwny.
Stop the theatrics.
A odbiegł stąd? Okej.
No więc to jest najgorsze na Dracula na ten moment. Szpital może? Nie, Kingi, Eyrie na pewno będzie słabą mapą na wampira.
Destiny can be quite fun at times.
Masz dobre teleport spoty, wielu shutdownujesz, bo jest nisko strasznie. Więc nie, zdecydowanie nie jest Eyrie najgorszą mapą na niego. Nie lubię tej mapy, bo nie lubię tej mapy, ale przecież wczoraj zrobiliśmy takie wcily już na Eyrie i ja po prostu widzę, ile mogę shutdownować, więc nie. No nie wiem, jaką mapę bym powiedział, jaka jest zła na Draculę, bo prawda jest taka, że to jest taki killer, który musisz przystosować. Albo grasz właśnie więcej Hellfire'a, albo grasz więcej Vampira, albo grasz tego. On ma wszystko w swoim kicie, naprawdę, że móc na każdą mapę się dostosować mimo. I to jest piękne w tym killerze. A już tam lecą, patrz, mam mobilność, pyk. Więc masz tyle w kicie Draculi, że po prostu nie jestem w stanie go spojrzeć na złą postać, co nie? W wielu sytuacjach. Po prostu zawsze możesz mieć coś. No to jak ja dominację robię.
To jest też trudne ta surwa, bo to możesz się zamieniać bardzo szybko i survivorzy muszą bardzo szybko dostosować się do tego, co ty grasz. I to jest po prostu... On ma tyle możliwości, on ma tyle umiejętności. Dobra, ciężko mi spojrzeć, powiedzieć, o, ta mapa jest zła na niego. Bo on w swoim kicie w sumie ma przecież każdą mapę cokolwiek. Mówię, ja mogę narzekać na Midwich, bo lubię transportowanie się po Midwichu. A właśnie, Midwicha się daliśmy nowego. Trzeba to zmienić. A nie lubię Midwicha, bo transportowanie się po tamtej mapie jest tak chujowe, ale on będzie to miał, bo się może teleportować po oknach, co nie? Więc on zawsze może być na górze czy dole. RPD tak samo. Hellfire masz, jeżeli będą ci teleportować palety. Jeżeli ci będą teleportować palety za daleko, to się zamieniasz w nietoperza i przechodzisz przez tą paletę. Ba, możesz się rozwalać szybko tego wilkiem. Masz naprawdę wielkie możliwości, albo właśnie samym wilkiem możesz szybko doskakiwać, zanim surf doskoczy do palety. Więc on ma po prostu, mówię, tyle możliwości, to jest naprawdę insane. Oczywiście trzeba też czas, żeby się nauczyć na niego, ale nawet jeśli się nauczą, sądzę, że i tak on ma po prostu tyle możliwości, że nie da się na niego spojrzeć źle. Oczywiście nie mówię też, że to jest S-tier killer od razu. Nie, nie, nie. Ale no A-tier killer jest na pewno.